Cześć, Zosiu.
No to przytul sobie myszkę i spróbuj zasnąć, dobra?
Dializa.
Druga. W nocy była pierwsza, ma niewydolność nerek.
A Marcel?
Wystarcza leczenie zachowawcze. Ma furosemid we wlewie ciągłym, płyny dożylne. Jego nerki nie są aż tak uszkodzone.
Może zostanę z nim na noc?
Janek zaraz do niego przyjedzie.
On to zastąpię się przy Zosi.
Nie, dzięki. Naprawdę nie trzeba, dam sobie radę.
O co chodzi?
No, co ma chodzić, każdy ma swoje sprawy, więc zajmuję się moimi.
Wiem, że dzwoniłaś, ale byłem.
Dzwoniłam. Chciałam zapytać, jak się masz, chciałam ci powiedzieć o Zosi.
Przepraszam, ale nie byłem w stanie gadać. Wiesz, jak to jest.
Wiem. Właśnie dlatego dzwoniłam. Bałam się o ciebie, bałam się o Zosię. Widzisz, Michał, ja myślałam, że my właśnie w takich momentach będziemy razem.
A ja miałem wrażenie, że ostatnio masz się przy kim wypłakać.
O kurczę. Nie potrafisz być ponadto, prawda?